Znowu w Wielebnowie na Górce. Tu, gdzie w 1945 roku się urodziłem. Tu mój wujek Wacek Domagała, brat mojej mamy, przygarnął naszą rodzinę podczas wojny. Odwiedziłem znowu moich kuzynów z rodu Domagałów i podarowałem im moje książki. I tak jak zwykle serdecznie się wyściskaliśmy. Mój najstarszy 97-letni Władysław kombatant dobrze się trzyma, bo codziennie zajada jajecznicę. Wszystkiego najlepszego, rodzinko kochana. Ahoj, ahoj, ahoj.
Wjeżdżamy dzisiaj 18 marzec 2023. Wjeżdżamy do naszego kochanego Łopuszna, gdzie ja i Mirek urodziliśmy się. Jesteśmy rodacy, my rodacy tu w tym mieście. A ja co prawda trochę szybciej, bo ja tu w tym kościółku w 47 ochrzczony, a Mirek to młodzież, młodzież dla mnie, prawda? Który to rocznik jesteś, kochany?
89.
<laughs> W każdym bądź razie wjeżdżamy do naszego Łopuszna.
W każdym razie twój syn.
Jedziemy do pani burmistrz. Pani burmistrz Irena Macisz, tak?
Marcisz.
Marcisz. Pani burmistrz Irena Marcisz nas zaprosiła. No to Kawę co prawda już u Mirka wypiliśmy, a może jeszcze postawi o jakie pół litra pani burmistrz.
Nie wiadomo.
<laughs> Nie wiem, zobaczymy, jak nas przyjmie pani burmistrz. Jesteśmy w Łopusznie i będziemy się spotykali z miejscową ludnością. Ahoj, niech żyje Łopuszno, niech żyją mieszkańcy Łopuszna, niech żyją rodacy. Teraz, kochani, wjeżdżamy do Łopuszna.
Wydaje mi się, że powinna tam być.
Byliśmy przed chwilą u moich krewnych, tak, Domagałów i wszystkich od Domagałów. A tu w kościołku w 47 piechotą jako dwulatek przyszedłem do chrztu. Ochrzczono i wiadomo, że jestem z Łopuszna. A koło mnie siedzi też Mirek z Łopuszna. Tak, pan dyrektor.
Rodzony na Strażackiej w
Tak, a tu w tym kościółku właśnie ochrzcili Grycnera. I do dziś dnia jestem, jakby powiedzieć, głęboko wierzący, ale nie we wszystko.
No ale to <laughs> tak to jest w tym życiu. Jedziemy dalej. Teraz jedziemy na groby. Na groby jedziemy.
W tym kościele w Łopusznie zostałem w 1947 roku ochrzczony. Jako dwulatek przyszedłem wtedy piechotą z Wielebnowa, a teraz jako 78-latek z rozrzewnieniem znowu podziwiam ten piękny kościół.
Jesteśmy na grobie mojego wujka i cioci Domagałów, gdzie, prawda, to jest, co tu dużo gadać, to jest brat mojej mamusi z Domagałów, Eugenii Domagałów, który nas tu w czasie wojny nas, jakby powiedzieć, przetrzymywał, bronił od Hitlera, bo przecież w czasie wojny uciekliśmy, moi rodzice uciekli z Kielc. Z Kielc uciekli na wieś, bo tu było kawałek pewno mięska, chlebka i tak dalej. Nie? To więc tu mój wujek Wacek i tam nas chował. Chował nas, nie wiem, może przed Niemcami, bo w tym czasie mój tatuś biegał po lasach. Biegał po lasach, a na dole jeszcze pójdziemy do mojego wujka, który był leśniczym, tam, o, tam leży, nie, który też rządził tymi, co biegają po lasach, czyli partyzantami.
Grobu mojego wujka Wacława Domagały, brata mojej mamy i jego żony Kazimiery, jest grób siostry mojej mamy, Teofilii, z mężem, moim wujkiem leśniczym Teodorem Sobczakiem, partyzantem uhonorowanym orderem Virtuti Militari. Odwiedziliśmy też groby Mirosława Hejduka, rodziny Mirosława Hejduka, w tym jego ojca, marynarza rybaka.
Jesteśmy w Łopusznie na nowym jarmarku. Nowo wybudowany jarmark. Brawo, pani Łopuszna. Czyli pani...
Co czwartek pani burmistrz zaprasza na...
Zaprasza co czwartek tu?
Na zakupy, tak.
Na zakupy, to brawo.
Co czwartek.
Brawo, pani Irena Marcisz. To ona jest bardzo przedsiębiorcza. Także to jest osiągnięcie.
No to my się cieszymy jako ci krajanie, cieszymy się.
Z rozwoju Łopuszna.
Rozwój Łopuszna. Dziękujemy. No i wjeżdżamy do domu naszego Mirka Hejduka, nie mylić z Hajdukiem, prawda? Tu Mirek nas wiezie do swojego, to tam też, to twoje pole kawałek?
Wszystko tu 3 hektary.
3 hektary.
Jestem rolnik, mało rolny, ale pełną gębą.
O, kochany, brawo, brawo. Także jesteśmy u Mirka i idziemy zobaczyć, jak pięknie sobie mieszka i hektary.
Ja załączę tam tylko wszystko ogrzewanie.
Dobra, dobra. Także tu u Mirka, ahoj.
Ma piękny dom i stawik z czystą, źródlaną wodą.
Mijamy nasz cmentarz, cmentarz moich
A my mamy basen.
krewnych, czyli Moich Domagałów, Domagałów.
Do moczenia stóp.
Domagałów i Sobczaka, i Sobczaka, też mojego wujka. I znowu wracamy teraz do kościoła i na Trzech Krzyży.
Tak. Górę Trzech Krzyży.
Na Górę Trzech Krzyży.
Patriotyczne się.
Góra Trzech Krzyży, wieża ciśnień, jedziemy na Górę Trzech Krzyży, gdzie odbywają się uroczystości patriotyczne. Łopuszno, Łopuszno, kochani, 18.
Tak, Zameldować obowiązkowo.
18 marca 2023. A teraz 18 marzec 2023, Łopuszno. Idziemy razem z przyjacielem, dyrektorem Geoparku Mirkiem. O, tam idzie z moją Grażynką, z Mirkiem Hejdukiem, a z tyłu za nami ciągnie się przyjaciel nasz Andrzejek Sangierski. Idziemy na Górę Trzech Krzyży w Łopusznie. Tam, gdzie się odbywają uroczystości. Uroczystości patriotyczne. Tu naokoło w Kieleckim Niemcy palili całe wsie. Palili ludność w stodołach. Żywcem palili, zamykali, podpalali i palili. Tu moja rodzina przecież mieszkała i Grycnery uciekli przecież z Kielc tutaj i moi Moi od strony mamy Domagała. Domagała tutaj też mieszkali i Sobczak. Wszyscy tu byli. Byli w partyzance. Byli cały czas na wojnie. Tu odbywają się uroczystości.
Patriotyczne.
Ale to było dawno wybudowane.
I cześć ich pamięci.
Kieleckie słynęło z wojennej partyzantki. Moja mama przeszła do lasu z tobołkiem jedzenia na plecach. Skąd przyszłaś? Spytał ojciec. Przez te pole, odpowiedziała mama. Niemożliwe, krzyknął ojciec. Myśmy te pole zaminowali. Widocznie czuwał mój anioł stróż, bo bym się nie urodził.
No i tak tu uczciliśmy trzy krzyże na wzgórzu Trzech Krzyży. Uczciliśmy pamięć tych pomordowanych przez hitlerowców. W Łopusznie jesteśmy. 18 marzec 2023. W Łopusznie, gdzie przecież mój tatuś walczył w lasach, partyzant, i gdzie mój wujek Sobczak Teofil jako leśniczy był jednym z głównych tych akowców tutaj, gdzie wielu, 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 wielu ludzi zginęło, a całe wsie były przez Niemców podpalane, a w stodołach, podpalanych stodołach ginęli, a oni do nich strzelali w stodole. Podpalani, zginęli, płonęli. I cześć ich pamięci.
Wreszcie spotkaliśmy się z burmistrz miasta i gminy Łopuszno, panią Ireną Marcisz. Miasto prawa miejskie otrzymało w styczniu 2023 i pani burmistrz ruszyła ostro do pracy. Jak twierdzą mieszkańcy, w tym moja rodzina, to fantastyczna burmistrz. Bardzo przedsiębiorcza i wiele zrobiła dla Łopuszna i gminy. Na dodatek jest ładna, miła i pięknie śpiewa. Dzień wcześniej spotkaliśmy się w Kielcach na wystawie marynistycznej, gdzie podarowała mi piękną książkę Łopuszno i okolice. Przywitała nas bardzo serdecznie, a my wręczyliśmy jej kwiaty, róże. Wręczyłem jej też moją książkę Morskie zawirowania. I wtedy inne panie też poprosiły o książkę z dedykacją. Niestety nie zostaliśmy na dłużej, bo akurat był zjazd partyjny.
Po 3 dniach pobytu niestety musiałem pożegnać Łopuszno i Kielce. Najważniejsze było pożegnanie z rodziną na grobach. Załatwiłem odnowienie grobu moich rodziców. No i przed wyjazdem spotkałem moich najbliższych kuzynów Małgosię i Pawła.
Pożegnanie z rodzicami.
No to włącz dopiero.
Ja zrobiłem, nagrałem.
Kochani moi, rodzice moi, kochani. Moja kochana mamo, tatusiu. Wyjeżdżam. Zostawiam was. Ale wrócimy będziemy i jesteśmy z wami myślami. Spoczywajcie spokojnie tam w niebie. Żeglujcie. W imię Ojca i Syna i Ducha.
Wszystkiego najlepszego, kochana rodzinko i kochani przyjaciele. Ahoj!